Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony, a my ponownie jesteśmy w Guild Wars dwa, w lokacji, która nazywa się, o Boże, nawet zapomniałem, Dredgehaunt Cliffs, tak dokładnie. Jest to zimowa lokacja na poziom czterdzieści, yy, czterdzieści pięćdziesiąt. No a my obecnie biegniemy, jesteśmy przy zachodnim kraw-, zachodniej krawędzi mapy i musimy udawać się na południe, aby odkryć
How very satisfying.
kolejne rzeczy do zrobienia. Jak widać, po tamtej stronie mamy kolejny, kolejny, już nawet nie wiem który, punkt widokowy. Już powoli się zastanawiam, jak tam się dostać. Może to być nieco trudniejsze, nie wiem tylko czy z tej, czy z tej strony, ale wydaje mi się, że przede mną po prostu będzie gdzieś wejście na ten wysoki klif i stamtąd już bez problemu dojdę, e, dojdę do tego punktu widokowego. Przed nami jest kolejny waypoint. O, dokładnie, czyli teraz, a jednak nie tędy. Czyli jeszcze trochę dalej. E, tu mamy przejście do kolejnej jakiejś lokacji, ale jest również scout, który myślę pokaże mi, co jest do zrobienia.
Welcome to Dredgehaunt Cliffs. You'll find a lot of Priory researchers in these parts. To the south is a camp investigating strange happenings with ice elementals.
Tu jest jedno serducho przed nami,
North of here, more researchers are
a to już mamy zrobione, także dobra. Wyłączamy to. No i cóż, biegniemy dalej i chyba już powoli wiem, gdzie jest start, tak jakby, o, od tego miejsca trzeba rozpocząć wędrówkę, aby dostać się do punktu widokowego, który ominęliśmy. Włączę sprint, mam nadzieję, że nie ma, nie, nie ma tu żadnego peta, który by rozpoczął kombat. Bo wtedy, jak wiadomo, postać biega dużo, dużo wolniej. Ok, to sobie pooglądamy. Widoki zimowe, czyli na, na czasie, chociaż u mnie za oknem zbyt dużej ilości śniegu nie mam. Gdzieniegdzie jakie, jakieś małe kubki, a tak ogólnie w Lubuskim bez śniegu. Ok, połowę punktów widokowych mamy już za sobą. No to trzeba wrócić się teraz do miejsca, gdzie byliśmy i tam już nam się aktywowało s-, a tutaj byśmy zrobili małego faila. Niewidoczny, ukryty, ale jednak jest punkt orientacyjny, zaznaczony. dwadzieścia cztery punkty, bardzo dużo ich jest. Tu widzę, będę musiał jeszcze jednego z, jeden zaznaczyć. No ale dobra, my idziemy dalej.
No i zobaczymy. A, elementale musimy mordować. I Sons of Svanir, czyli tak naprawdę tu się robi... E, zauważyłem ogólnie, że na tych zimowych mapach zawsze robi się to samo. Albo walczy z elementalami, albo z tym Sons of Sanir, czy tam Svanir. Trochę to dziwne, bo no, miałoby, miały być bardzo zróżnicowane zadania, a tu jednak robi się dokładnie jedno i to samo.
Knowledge is the greatest treasure.
Dobra, widzę, że jest tutaj jeden cycu z wieżyczką, także ja się przełączę na portal. Zaraz również zobaczymy, ile mi nabije paska. O kurde, on to nie dosyć, dosyć niewiele. Zaraz zobaczymy, za ile za wieżyczkę dostaniemy. Zawsze za takie konstrukcje jest znacznie więcej niż za mobki. No ale i walka z nimi jest bardziej długotrwała. Tak, dokładnie, czyli opłaca się, opłaca się atakować moby, które stoją przy tych wieżyczkach. No dobra. To lecimy. czterdziesty poziom, ależ po prostu miazga z nich. Strasznie dobry jest ten, jest ta umiejętność, która sprawia, że skille longbowa ładują mi się dziesięć procent szybciej. To jest naprawdę miazga w tym momencie, bo to nie są strasznie słabe umiejętności, one zadają bardzo dużo obrażeń. No a szczególnie combo teraz się szybko ładuje i no, aż sama przyjemność, kiedy można wpakować serię strzał w danego, w danego przeciwnika. Widzę, że jest również jakiś inny gracz, wykonuje zadania. Dobra, to jest prawie połowa eventu za nami. Teraz się przełączymy na toporki, pobawimy się trochę P V, nie Boże, nie P V P, tylko A O E. O i również małe elementale. Tak, żeby nie było zbyt nudno. Teraz trafiamy wieżyczkę, elementala, wszystko, wszystko po trochu. O i od razu już ponad połowa, ponad połowa eventu za nami. Dobra, tutaj ponownie jeszcze tego elementala bym chwycił, tylko ja to się muszę lekko podleczyć, bo zaczyna być źle. A tutaj trochę skopałem, bo elementale atakują, e, mają atak dystansowy i niestety stał za daleko, aby wsz-, wszystkich ładnie chwycić moim legendarnym toporkiem. Dobra, no ale event jest już tak naprawdę na wykończeniu. Niewiele tutaj zostało do zrobienia.
Myślę, że jeszcze dwóch, trzech i po nim. O, chociaż pojawiła się również wieżyczka, także kto wie, czy ona nie nabije nam tego eventu. Ogólnie bardzo się zdziwiłem, bo e, gdzieś wyczytałem, to była chyba jakaś polska strona na temat Guild Wars dwa, ale nie Guild Wars kropka P L, że ktoś tam się chwalił, że jest jakiś Polak, który po raz pierwszy zrobił stuprocentowe odkrycie mapy. Nie chce mi się w to wierzyć, tym bardziej, że padły tam słowa, że jest to bardzo trudne przedsięwzięcie. Ja jestem laikiem pod tym kątem, także być może później jest coś jakiegoś super trudnego w tym, ale no nie wiem, czy to... Po prostu mnie to, mnie to zaskoczyło, czy co może być trudnego w tej stuprocentowej eksploracji? Czy później się pojawiają jakieś wymogi co do podróżowania do instancji, czy do World versus World? W, tam zresztą na pewno będę się musiał udać, żeby wszystko odsłonić, ale ogólnie no było to takie strasznie, strasznie dziwne, jakby nie wiadomo, jaki to był wy-, jaki to był wyczyn. Jeżeli tak rzeczywiście jest, to fajnie, bo to znaczy, że gdzieś mnie w przyszłości czeka e, lekkie wyzwanie, ale obecnie to no nie jest nic trudnego, tak jak widzicie. To jest po prostu naj-, najzwyklejsze wykonywanie, e, no niestety coraz bardziej nudnych zadań, e, i bieg do lokacji, aby zaznaczyć, czy to punkt widokowy, czy to punkt orientacyjny, czy waypoint, ale czy to jest rzeczywiście aż takie trudne? Nie wiem, nie wiem. Jeżeli ktoś wie, to z chęcią, e, bym to przeczytał. Napiszcie w komentarzu, co takiego trudnego jest w osiągnięciu stuprocentowej eksploracji mapy. Mi to też pomoże się lepiej przygotować do tego, bo no lokacji jeszcze mi trochę co prawda zostało, ale jest już tego, e, dużo mniej niż było wcześniej. No a ja w tym momencie już zacznę wtedy, e, kombinować, jak najlepiej ugryźć to, co rzeczywiście może być trudnego w, co, lub co może mi przeszkodzić w prostej, w prostym osiągnięciu eksploracji.
Venture in a strange land.
Dobra, teraz jest dosyć ciekawy wątek, bo tu jest skill challenge, ale ja nie widzę na razie nigdzie wejścia. Wydaje mi się, że gdzieś tu będzie jakaś jaskinia. Snow trolle tutaj są, o proszę. Musi być tu wejście do jakiejś jaskini. Na razie tutaj nie ma. czterdziesty ósmy poziom. Tak, tutaj nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma. Hmm, dobra, biegniemy dalej, nie będziemy z nimi walczyć, ale nie podoba mi się to, że w tej górze ominęliśmy naprawdę sporo rzeczy. Tu jest jakiś Arctodus. To jest jakiś mob imienny, że tak powiem, bo pewnie coś będzie miał.
Będzie jakieś zadanie z nim. O kurde, a co tu się dzieje? No to chyba znalazłem wejście do, do tej lokacji, o której mówiłem, ale fajnie to wygląda. A ile tam się dzieje, strzelają, wybuchy. Dobra, jednak najpierw, z-, aby nie zrobić burdelu, to tak, idę zaznaczyć waypoint. Zniszczę tego, tego gościa, zobaczę, a on mi się do serducha nie będzie nabijał, bo już jestem poza zasięgiem, czyli serducho pewnie wykonuje się w innym miejscu, ale to nie oznacza, a w ogóle to chyba waypoint jest na dole. Tak, on jest tutaj na dole. Dobra, to schodzę od razu. E, no i cóż ja tutaj mam robić z tym serduchem? Mhm. Muszę się bawić z bombami. Muszę blokować. A, czyli tu mam nosić pewnie bomby. Supply crate. Take a shield generator. I co ja mam tutaj robić? E, dobra, zabijanie również mi nabija, e, nabija wykonanie tego eventu, ale mi się wydaje, że ja muszę po prostu te, te pociski nosić do e, moździerza. Zaraz zobaczymy. Tak, dokładnie. I to mi również nabija event, także no cała zabawa będzie na tym polegała. Są tu już moby na poziomie pięćdziesiątym, czyli e, dwa poziomy raczej raptem niżej e, od mojego. Ja i tak jestem zdown-, zdowngrade'owany do pięćdziesiątego pierwszego, ale naprawdę podoba mi się ta lokacja. Przede wszystkim jest tu bardzo dużo mobów. To się będzie tutaj działo i działo. E, tym bardziej, że ja raczej na pewno będę musiał się przekraść, e, aby pójść, e, do tego waypointu, który na minimapie jest zaznaczony na górze, e, a to oznacza, że będę musiał mordować tych wszystkich, tą falangę mobów, która tutaj się spawni.
It is mortally wounded.
Dodatkowo respawn jest naprawdę dosyć szybki, także będzie, będzie, będzie ciekawie.
I chose you.
Ja się teraz morduję z jakimś Dredge Mining Suit. Dobra, trzeba ich chyba w końcu wykończyć, bo... Ale mi zarąbał stuna. Dobra, trzeba ich zniszczyć, bo jest ich dużo. I respawn jest naprawdę...
It is mortally wounded.
O kurde. Ale ich tu jest. What the fuck? Co oni się tyle spawnują? O Boże. Dobra, raczej chyba tego nie przeżyję. Ten Dredge Mining Suit strasznie wolno schodzi. Zabiję, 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 tak, zabiję.
Dobra, e, czy teraz trzeba tych pokonać? E, chciałbym tamtego, bo tamtego raczej zabiję.
Can't go on for long.
O, dobra. Wstałem. Kurde, co tu się dzieje? Ja pierniczę, no. Co za gówno. Dobra, trzeba się uleczyć, bo nawet nie wiem, co mnie tutaj atakuje. Miałem jakieś kule nosić, a zaniosłem jedną i mam prawie cały event wykonany, tyle tych mobów jest, z którymi trzeba tutaj walczyć. Dobra, jeszcze ta świnia mi tutaj mocno psuje wszystko. A, ona bleeding wrzuca, dlatego tak mi tutaj wszystko pojechało. Dobra. Padła. Idę po kolejną kulę. Tu jeszcze jakiś z czempionem zabawy. Nie będę się, nie będę się w to bawił. Załaduję pocisk do moździerza. I to on chyba najwięcej mi nabija. Tak, jeszcze dwa takie pociski, raczej będzie po problemie. Ja niepotrzebnie się bawiłem ogólnie w walkę z tymi mobami. Teraz tylko poomijać te czerwone kółeczka, podejść do bomby, chwycić i... Jest tam również jakiś czempion, przy punkcie widokowym zresztą. Hmm. Nie wiem, czy to jest grupowy event, czy nie, zaraz zobaczę. Jeżeli nie jest, to można by się nim, nim zająć. E, dobra, no. Aha, oni sobie poradzą z tymi mobami. Ja idę po kolejną kulę. Żebym tylko nie dostał z... O, kurde, właśnie. Żebym nie dostał z moździerza, chciałem powiedzieć. Dobra, wy-, tu wybuchło wszystko, tutaj też. Kurde, raz wybucha, raz nie. Dobra, podnosimy i spadamy. Jesus, jak na wojnie. Ale fajnie, podoba mi się. Nawet bardzo. Dobra, byle dojść, event będzie wykonany. I raczej na pewno na sprincie będę chciał przebiec tą całą lokację i dostać się tam. Chyba jakaś jaskinia powinna być, czy coś ten deseń. Dobra, punkty doświadczenia zdobyte. W takim razie biegniemy do jaskini, której, do której wejście jest o właśnie tutaj. No i tam, o, już widzę waypoint, tylko kurde, jakiś kombat jeszcze stuna dostałem czy coś. O Chryste. Dobra, Pecie, chodź tutaj, żadnego kombatu tam nie chcę mieć. Dobra, waypoint zaznaczony i zobaczymy, co tutaj będzie. A, tylko czy my tędy dojdziemy do tego skill challenge'a? Nie, to nie, tu jest wejście do instancji. Łe, to mnie zarąbali całkowicie, nie o to mi chodziło. Ja bym chciał się tu jakoś dostać. W takim razie będzie wejście gdzieś od tej strony. Zaraz zobaczę.
A więc po wielu perypetiach znalazłem wejście do tej diabelnej kopalni, która... O, jeszcze tam jakiś event się e, zaczął. O Boże, co się namordowałem. Musiałem się nawet wspomagać filmikami na YouTube. Strasznie to ukryli. O, no, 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 no. Takie rzeczy bardzo nie lubimy. ArenaNet mogłaby tutaj nie robić nam takich świństw. Ale dobra, idziemy. Wykończymy ten event. Tam jest, tam coś się dzieje, jakiś meta event się włączył, randomowy. Mam nadzieję, że nie będzie on na tyle głupi i czasochłonny, żeby robić jakieś niespodzianki. Dobra, nam mi zależy najbardziej tak, zaznaczyć ten punkt orientacyjny i wykonać skill challenge. O, raczej na pewno będziemy się z nim bić.
Did it! I did it! What, what, what?
Ha? No i co?
You got something?
O Jesus, nie będzie działało, dopóki ten event trwa. Kurczę, dobra. To muszę go... Muszę zakończyć najpierw ten event, a dopiero wtedy skill challenge będzie działał. Chyba że się, że się zbagował, tak jak było w jednej lokacji koło Black Citadel, co dopiero po tygodniu byłem w stanie e, zrobić event, gdyż nie działał. Skill challenge nie aktywował się. No dobra, to trzeba jakoś tych dziadów pokonać. Nie za bardzo wiem, co tu trzeba robić, przyznam szczerze. Mam jakiś koktajl Mołotowa do podniesienia. Rzucę go. Czy on coś dał? Chyba nie. No dobra, wybijam po prostu wszystko i wszystkiego. O, właśnie się event zakończył.
Have no fear. I'll revive you.
Powiedzmy, że wiedziałem, co robię. No i prawdopodobnie w tym momencie będę w stanie wykończyć skill challenge, czyli to, na czym mi najbardziej zależy. Zaraz zresztą zobaczymy.
What, what, what?
O, właśnie. No i dobra, to lejemy go. Przywołamy sobie mojego pomocnika. No i teraz na quickenerze robimy miazgę z niego. Chociaż kurczę, ma tych hapeków trochę. Nie schodzi już tak szybko. Poprawimy trochę D P S-ik, bo buffami. O kurde, ja nie mogę peta zmienić, to się trzeba uleczyć. Dobra, trzeba po-, powkładać teraz trochę kondycji. A połowę już prawie mu zmiotłem H P. Ale niestety, ale mój pet nie wygląda zbyt dobrze.
I'll revive you.
Oj, zaraz będę miał problem. Jeszcze dwie sekundy muszę wytrzymać. Dobra, misiek, teraz ty wkraczasz do akcji. Atakuj, atakuj.
No to jest skill challenge polegające na walce z mobkami. Zaczynają być coraz bardziej, bardziej chyba czasochłonne niż trudne. Nie wiem, czy czasem nie ma gdzieś w pobliżu jakiegoś gracza, który jest odczytywany jako pomocnik. No i w tym momencie rzeczywiście wtedy mobki mają skalowalne hapeki i e, no mają tak dużo punktów życia, że niestety, ale te walki trwają, trwają i trwają. Trudne nie są, ale czasu zjadają mnóstwo. Bum. Dobra, skill challenge zrobiony. To jest, do, to jest dopiero pierwszy skill challenge na tej mapie. Także nie jest to zbyt dobre e, dla mnie, bo to oznacza, że jeszcze sporo, sporo zachodu tutaj będzie. Teraz tak, tu jest punkt widokowy, e, punkt orientacyjny i wista. I z tego co wiem, to tam, tam ponoć się dosyć trudno idzie, ale zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że bez, że bez większych problemów mi się to uda. Problemem jest to, nie, nie będę tego robił, bo problemem jest to, że tam jest czempion, który strasznie mocno bije, bo jest to czempion grupowy i dopóki będzie aktywny ten event, to będzie naprawdę bardzo ciężko cokolwiek tam zrobić. Dlatego e, ja bym musiał się stąd jakoś wydostać. Bym musiał wejść z powrotem na górę. Tylko w jaki sposób to zrobić? E, dobra, nie będę kombinował. Po prostu się teleportuję do tego waypointu i zobaczymy, co nas czeka na, na wschodzie tej mapy. Tam widzę jakieś dwa olbrzymie wejścia do środka góry, także obawiam się, że będą kolejne, kolejne podziemne eventy. Ale najpierw idziemy odkryć nowy skrawek mapy. Byłem tutaj? Nie, tutaj nie byłem, jeszcze tu przejdę. Ok, dochodzimy do lokacji, w której nie byliśmy. Są tu standardowo trolle.
I'll pass this along to the Pale Tree.
O, jest również waypoint. Bardzo dobrze. Waypoint jest bardzo wysunięty na południe, ale wcześniej zaznaczymy w tej oto jakiejś wiosce, w której jak widać sporo się dzieje. A, tu jest walka z jakimś weteranem.
Czy to jest gru-, coś grupowe? Nie wiem, ale my tylko zaznaczymy tutaj evencik, no nie evencik, tylko punkt orientacyjny i biegniemy dalej. Tak, jest tu jakiś grupowy event, ale powiedzmy mało czasu mamy i nie będziemy się nim zajmować. Na pewno sobie poradzą, tam graczy było sporo. Dobra, a my włączamy teraz speeda. Zmieniamy peta, żeby wyjść z kombatu.
Progress leads to perfection.
No i tak, dziesiąty waypoint zaznaczony. No i myślę, że w tym momencie dojdziemy jeszcze tylko pod bramy tej lokacji, która majaczy. Majaczy, o, to jest jakiś w ogóle zamek. W środku jest punkt orientacyjny, jest scout i tam do, tutaj wejdziemy i w tym momencie, jak mi się punkcik zaznaczy, o, w tym momencie ja zakończę odcinek. E, nie wiem, ile on będzie trwał, bo bardzo dużo czasu zmarnowałem na szukaniu informacji, jak dojść do tej, e, Desun's Mine. Pewnie, pewnie sporo. Ale tak, mamy już pięćdziesiąt procent mapy za sobą, czyli można powiedzieć dwadzieścia pięć procent na odcinek. No i jeżeli się uda, to w dwa kolejne odcinki zakończymy całe, e, stuprocentowo Dredgehaunt Cliffs. Oby się to udało, nie byłoby wtedy pięciu odcinków, tylko cztery, ale czy to się uda, pożyjemy, zobaczymy. Tymczasem ja już wam teraz dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek z serii Demonstracja Guild Wars dwa. Cześć!